Proszę.
E, Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję, że zechcieli Państwo przyjść na nasz briefing na osiedlu piętnastolecie. To miejsce oczywiście nie jest, e, miejsce briefingu nie jest bez znaczenia. To miejsce możemy od dzisiaj właściwie traktować jako symbol inicjatywy obywatelskiej, symbol sukcesu społeczeństwa obywatelskiego, symbol determinacji mieszkańców tego osiedla, a symbol realizacji postawionych celów. I tak naprawdę w dużej mierze ten sukces mieszkańcy zawdzięczają również Państwu. Państwu, którzy zaangażowaliście się w tę sprawę, a którzy byliście głosem mieszkańców tego osiedla, dla których sprawa budowy kolejnego bloku mieszkalnego tutaj była nie do zaakceptowania. Sprawa, która ostateczny finał ma bardzo dobry. Można go nazwać sukcesem, bo tutaj ten blok nie powstanie. Będzie, tak jak sugerowali mieszkańcy, tak jak mieszkańcy chcieli, teren zielony. Proszę Państwa, Nowoczesna właściwie od samego początku głośno mówiła o tym, że rola polityka powinna sprowadzać się do tego, żeby być blisko ludzi, zwłaszcza w systemie demokratycznym, a taki póki co mamy. Rola polityka powinna sprowadzać się do tego, żeby był reprezentantem społeczności lokalnych, żeby był ich głosem. Dlatego to nie politycy mają monopol na wiedzę. To nie politycy mają patent na wiedzę, tylko mieszkańcy, tylko obywatele, tylko uczestnicy, uczestnicy tych lokalnych społeczności. Wyrażam przekonanie, że wszystkie partie polityczne, niezależnie od programów i ponad podziałami, powinny tworzyć i powinny wspierać budowę społeczeństwa obywatelskiego, które sprawa mieszkańców piętnastolecia pokazuje, jest bardzo istotne i kluczowe e, również z punktu widzenia roli polityków.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj na piętnastoleciu nie bez przyczyny, bo to tutaj wspólnie z mieszkańcami zebraliśmy w zeszłym roku tysiąc podpisów pod petycją, która wnosiła o to, żebyśmy w tym miejscu wybudowali park i nowe miejsca parkingowe. I jak wiemy, tak się stanie. To sukces mieszkańców. Urząd Miasta ugiął się pod presją e, mieszkańców osiedla, bo wspólnie z mieszkańcami nie tylko złożyliśmy wspomnianą petycję, wspólnie z mieszkańcami pisaliśmy pisma, regularnie przypominaliśmy władzy miasta o naszych potrzebach. Wspólnie z mieszkańcami pisaliśmy odwołania od negatywnie wydanych już decyzji. Udało się. To wielki sukces lokalnej społeczności. Urząd Miasta, jak wspomniałem, ugiął się pod presją społeczeństwa. Zobaczył siłę lokalnej społeczności, wiarę tej społeczności w sukces.
Władza miasta musiała w końcu otworzyć oczy. Musiała w końcu zobaczyć i usłyszeć o realnych potrzebach mieszkańców. I to zaangażowanie, zaangażowanie mieszkańców piętnastolecia, pomysły, które lądują na naszej mapie potrzeb, pokazują, że obywatele, radomianie chcą brać udział w życiu publicznym. Chcą brać udział w życiu publicznym i współdecydować o losach, o wyglądzie swojego najbliższego otoczenia. Dlatego czas zrobić krok naprzód. Czas, aby Radom stał się bardziej demokratyczny.
Proszę Państwa, tym kolejnym krokiem w stronę demokratyzacji życia społecznego jest nasza propozycja wprowadzenia w Radomiu tak zwanej obywatelskiej inicjatywy uchwałodawczej. Jest to procedura, w ramach której pewna grupa obywateli będzie mogła przygotować projekt uchwały na konkretny temat, złożyć go pod obrady Rady Miejskiej i projekt ten będzie musiał trafić pod, pod głosowanie. Rozwiązanie to pozwoli w zasadzie nam wszystkim na taki rzeczywisty udział w bieżącym funkcjonowaniu miasta i samorządu, a, a nie tylko co cztery lata w czasie wyborów. No i dzięki tej, temu rozwiązaniu też Radom stanie się miastem bardziej otwartym, bardziej przyjaznym obywatelom, no i bardziej demokratycznym. Dziękuję.
Prosimy o przedstawienie się.
Adam Fundowicz.
Proszę Państwa, to co my możemy obiecać na pewno to to, że będziemy bardzo silnie lobbować, żeby nasz projekt znalazł się po pierwsze w obradach Rady Miejskiej, a po drugie, żeby, żeby został zrealizowany, żeby rzeczywiście mieszkańcy Radomia mogli bry, brać czynny i aktywny udział w tym, co się dzieje w mieście. Dziękujemy bardzo. Jeżeli są pytania, to z przyjemnością.
Czy macie już jakiś projekt, który ewentualnie mógłby wpłynąć w najbliższych miesiącach?
Jest gotowy.
Miesiącach nawet.
Panie redaktorze, sesja Rady Miasta planowana jest na dwudziestego czwartego kwietnia. Do tego czasu projekt zostanie złożony. Dzisiaj w urzędzie, w biurze Rady Miejskiej zostanie złożone pismo do pana przewodniczącego Wójcika o poparcie inicjatywy uchwałodawczej.
W tej sprawie tutaj.
W tej sprawie, tak, w sprawie obywatelskiej inicjatywy uchwałodawczej.
A mieszkańcy piętnastolecia jaki mają pomysł, taki najbliższy, naj, najważniejszy, najbardziej naglący na, na poprawę sytuacji na, na osiedlu?
Może zapytamy mieszkańców.
No właśnie pytam.
Zapraszamy panią.
Za czysto nie jest.
Proszę bardzo.
Pani mówiła. Oczywiście. Pani Krystyno, może Pani jako wyrazicielka.
Z miejscami parkingowymi chyba są, prawda?
Tutaj Pani Krysia do mikrofonu.
Proszę Państwa,
Przepraszam, tu jest mikrofon.
Proszę Państwa, przede wszystkim no, takim projektem uchwałodawczym to przede wszystkim uporządkowanie infrastruktury osiedla piętnastolecia. Jest to jedno z najstarszych osiedli piętnastolecia i układ urbanistyczny już można powiedzieć, że jest przestarzały. Ulice są sześciometrowe i gdyby tu powstał blok mieszkalny, to powstałoby getto, a nie osiedle mieszkaniowe. I myślę, że takim projektem ustawodawczym byłoby pochylenie się nad projektem pracowni Ochrony Zabytków, żeby z tego osiedla zrobić osiedle wzorcowe, czyli zachować dawny układ urbanistyczny, zmodernizować osiedle, żeby mogło być osiedlem wzorcowym, na którym mogliby się uczyć przyszli urbaniści i architekci, jak się wzorcowo buduje osiedla. Dlatego, że to osiedle jest rzeczywiście wzorcowe i ono nie tylko zachowało klimat lat sześćdziesiątych, bo w tym czasie było budowane, ale jest doskonałym rozwiązaniem architektonicznym i urbanistycznym. Im
A o co chodzi z tą infrastrukturą, przepraszam, że, bo jest wzorcowe, to co poprawiać?
infrastruktura, proszę pana, co poprawiać? W Radomiu przybywa co roku tysiąc samochodów osobowych, czyli liczba samochodów osobowych w Radomiu przekroczyła sto tysięcy pojazdów. Czyli brakuje na starych osiedlach miejsc parkingowych. Czyli pogodzić, czyli dokonać tak zwanego zrównoważonego, zrównoważonego projektu, który by zachowywał zieleń, czyli przejść na zieleń urządzoną, wysoką i przygotować miejsca parkingowe, bo są koniecznością. To jest przejaw naszych czasów i nie można lekceważyć potrzeb mieszkańców, którzy dojeżdżają sto kilometrów do pracy. I proszę zwrócić uwagę, że wszystkie wielkie inwestycje w Radomiu to pieniądze są wydawane na obwodnice, ronda, trasy szybkiego ruchu. I jak mieszkaniec Radomia wróci pod własny blok, to nie ma gdzie postawić samochodu ani odpocząć. Że te zaniedbania w tak zwanej małej infrastrukturze są po prostu
Ogromny.
ogromne. I na osiedlu piętnastolecia widać, jaki, z jakim problemem mamy do czynienia. I nie jest to jedyne osiedle, bo to samo dotyczy oboziska. Niedługo będzie to dotyczyło osiedla nad Potokiem. Że z, y, wzrost liczby samochodów wy, powinien wymuszać na y, Urzędzie Miasta pójście w tym kierunku, żeby przygotowywać takie miejsca. Natomiast ja widzę, że bardzo łatwo się ustawia biało-czerwone słupki i zakazuje się mieszkańcom parkowania. A to jest, to jest wbrew, że tak powiem, no, w
Interesu.
Rozwojowi też.
rozwojowi, rozwojowi.
Mhm.
Skoro Urząd Miasta rejestruje tysiąc samochodów rocznie, to powinien znaleźć miejsca na te, na parkowanie tych samochodów, nie niszcząc jednocześnie zieleni i infrastruktury.
Musimy jeszcze o przedstawieniu.
Nazywam się Krystyna Suszyńska, jestem związana z osiedlem piętnastoleciem, tu żyję i pracuję. Dziękuję.
Może jeszcze któraś z pań?
Jeszcze Państwo macie jakieś pytania?
Śmiało, nie bać się.
Dziękujemy bardzo.
Ja tylko chciałem zwrócić uwagę na to, jak miasto dba o, o drzewa. Proszę popatrzeć, ile jest jemioły pasożyta. Za dwa trzy lata te drzewa uschną.